Jak siemano, z tej strony Emotka Clauna. Dzisiaj będę komentował, jak ktoś gra w Brawl Stars odcinek drugi. On używa emotki Clauna, to nie może się dla niego dobrze skończyć. Wiedziałem, kurwa, co za debil z tej Amber.
Chacho, y ahora con la máscara de las máscaras de México. ¿Cómo es el grito mexicano?
Griffie, wypierdalaj z bramki, bo zaraz ktoś do ciebie przyjdzie.
Póngale la atención, güey. Órale, güey.
No i przyszła Piper, co za idiota z tego Griffa. Nie, Edgarze, tak nie wygrasz. Buzie, słab to chociaż, no nie, co za idiota, co on zrobi, co za debil. Kicie, no i czemu zjebujesz, no co za debil, jeszcze dead, no co za idiota.
¿A quién tenemos aquí?
Soy un pirata que me parto un rayo.
Kurwa, trzeba było od razu strzelać, co za zjeb z tej Meg.
Mira, Mark, soy brasileño.
Edgarze, po co już po te cuby? No i jeszcze wrócił po tego cuba, kiedy był już dead, no co za debil.
I think I finally figured out a way to get rid of all the accounts
Mortis, rozwal to, robisz z siebie idiotę, no nie, no jeszcze dead, co za idiota.
it in a fake
Who fell asleep first? Prank him, John. <laughs> You already know.
Dlaczego ten Draco stoi? Nie no, co tu robi ten smok? Wypierdalaj stąd. No co za debil z tego Buzzlightera, czemu on nie łapie tej piłki? No co za zjeb. Debilu, nie pomagaj wygrywać przeciwnikom, tak tylko zjebujesz. No jeszcze spadłeś z legendarnego na mityka, no co za debil.
Okay.
Nie no, kiedy ten Berry się nauczy? Przecież już trzeci raz wjechał w głowę Tika.
Steven, how's my volume? It's low.
Nie no, ten Edgar to jest już jeden z największych Orionów, który kurwa w życiu widziałem. Wstydziłbyś się, Edgarze, podajesz piłkę do kogoś, kto strzeli ci gola. No kurwa, ten Edgar świętuje za wcześnie. No właśnie, widzisz teraz, co ci się z tobą stało? Przegrałeś. Nigdy nie świętuj za wcześnie.
Mira, Mark, soy brasileño. Mira, Mark, soy brasileño.
Mira, Mark, soy brasileño.
No kurwa, co to w ogóle za Mortis? Co to jest? Orion? A może RZM 1? No widać, że idiota.
Спасу курицу. Давай, выходи.
No jak ty skaczesz, Edgarze?
Ё.
Nigdy nie skakaj, jeśli nie umiesz.
Ой.
Co dziwicie się, że on tak zjebał? On używał to aima. A potem te Mortisy się dziwią, dlaczego przegrywają. No debile.
Nie daj na Majki, nie jesteście pro, bliżej wam do Oriona niż do Hyry. Co wy w ogóle wy robicie? No wy tylko skaczecie i nawet nikogo nie pokonujecie. No debile.
¿De dónde nos llamas?
Nie wiem, kto jest bardziej chujowy. Ten bus czy ta osoba, która postawiła tam portal?
Muchacho, vea, tan bonita, vea, se llama Chepe de los Chepes.
Nie no, to mi się wydaje, że bardziej Mortis pro bronił niż Rico zjebał.
Venga, mi Chepe.
No chociaż można powiedzieć, że Rico zjebał, ale według mnie Mortis zrobił bardzo dobrze. Nie no kurwa Mandy, po chuj ty używasz ulta, skoro nie umiesz trafić w pana P. Nie Pejpu, oni cię i tak dogonią wkrótce, prędzej czy później.
Derecha. ¿Y qué hay en la puerta número 2, Johnny? No hay nada.
Ech, mogą po prostu nie skakać.
Bien? ¿Tiene alguna observación?
Aquí viene.
El Primo, gdzie ty kurwa skaczesz? Nie chcecie cię zabili, strzelili gola. No debil.
Dicen niños versus niñas. Los niños.
Ech, przeciętny Mortis. Nie bój się, nie leć tam, tam jest nic.
Negros con cáncer posta me pican los cojones que hago hoy desperté con la polla en cabrona me dijo que quiere cogerse a una abuela y sanguche de jamón es un.
Zbombardowani jak Jugosławia.
Garena, por favor, para la próxima actualización del Free Fire, por favor, cambien el nombre del juego, que ahora se llame PvP. Sí, que se llame PvP, porque ahora todo es PvP. Nueva generación estúpida que no...
No i właśnie to jest kolejny przykład, żeby nie świętować za wcześnie. Niestety oni nie umieją tego zrozumieć, więc są kurwa debilami. Frank, jeśli nie umiesz ich pokonać, to tam nie idź. Proste? Proste. Nigdy tam nie idź, jeśli nie umiesz ich pokonać. Hashtag fan 0 IQ. Nie, Mortis, to, że masz 30 rankę, nie oznacza, że jesteś pro. No nie, no kurwa, no i jeszcze zjebał, no co za kurwa debil. Nie, no kurwa, niech oni się nauczą, że niezniszczalne ściany są niezniszczalne. Nie tak, już mówiłem, 30 ranga nie jest Sigma. Nie, nie myślcie, że jak użyjecie 35 rangę, to też to będzie Sigma, bo to kurwa Sigma nie jest.
Oye, yo no muerdo.
Ja pierdolę, czemu on kurwa skoczył?
Pelo jeito ela tá querendo, pelo jeito ela tá querendo, pelo jeito ela tá querendo bem.
Co kurwa, on nawet goli strzelać nie umieją? No co to kurwa jest? No debile kurwa.
Kolejny jakiś pseudo-pro, no debil. Pomijemy scenę, gdzie Maisie i Bull zrobią takie coś.
Estamos en 1423. ¿Cómo te llamas, pequeño?
Kurwa, Mortisie, dałbyś wsparcie swojemu bratowi trochę, no ale jeszcze jest deadliście, no debile z was wszystkich. Ale piękny, spokojny dzień u Hank, czekaj. Ale ten Edgar zrobi sobie samobójstwo. Nie no, nie dość, że pomylił tryby, to jeszcze nie umie trafić tego gra. To się nikt nie dziwi, że teraz spadnie o 200 pucharów.
¿Tiene alguna obserwación?
Bo i po co ten ból kurwa próbuje, skoro kurwa nie umie? No debil. Kurwa! Gola się strzela od razu, a nie się kurwa czeka i potem się przegrywa. Pewnie ten Mortis był czyimś randomem i pewnie spróbował solo showdown. No widać, nie powinien w ogóle próbować. Tak, to jest najlepszy Edgar, jakiego kurwa w życiu widziałem. Kurwa, co to za zjem? Nawet kurwa jest przegrywem, kurwa, nic nie umie i kurwa idzie tylko do przeciwnika i się by umrzeć, kurwa, i pierdolę. No co za kurwa debil. I zobaczcie na jego statystyki, kurwa. 13 śmierci, 0 zabicia, nad 0 damage'a. To kurwa debil. Tak, kurwa, dodajcie ten IQ test. Zobaczcie tego El Primo, kurwa, i jeszcze więcej takich osób jest. O, i skoro dotrwaliście do końca, mam dla was prezent, a ten prezent pojawi się za 3, 2, 1.
Co za debil, kurwa, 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 za debil, za debil, za debil, za debil.
No co, jak naprawdę,